Już basisko umarło, kończą się ostatki.
Cieszą się i radują z tego wszystkie matki.
Dlaczego by się matki z tego cieszyć miały?
Bo córki nareszcie na czas do domu będą wracały.
Przecież wracały o dziesiątej, jak im przykazano.
Owszem, wracały o dziesiątej, ale rano.
Uroczystość pogrzebania basa zaczynamy.
Z kieliszkiem bimbru cię żegnamy.
Dużo szczerych łez za niego wylać chcemy.
Dlatego też ręczniki przygotowujemy.
Tak przygotowani, zapłaczmy o nasz pas.
A że tak dobrze poszło, powtórzmy wszystko wraz.
Jego serce już Nie bije i nie pere.
Mizerere, mizerere, już ten huncwot nic nie żere.
Zmarł, choć na to nikt z nas nie czekał.
Bo zawsze i wszędzie tylko grał i łepał.
Zawsze grał wesoło i nigdy nie znał złości.
Choć był na niejednej ożartej uroczystości.
Nie chowamy go nigdzie pod błotem.
Ale tu u nas, bo nie był najgorszym liderokiem.
On tu leży, a dusza jego stoi.
Bo sam wypił, a duszy nie poił.
Choć dusza drewniana nigdy się nie przewróci.
Dlatego wam prorokuję, że po poście znów do nas wróci.
Śpi tu teraz wciąż i bez przestania.
Aż doczekasz się zmartwychwstania.
Panie organisto, nie mówcie o tym nikomu.
Skończcie już, parożyczku, bo chcemy iść do domu.
Kończmy więc nasz lament.
I podpiszmy basowi Amen, testament.
Dekret.
Pogrążeni w radościach i weseli w smutku, z żalem spoglądamy dziś na tego, co leży przed nami, a nie jest to kto inny, jak nasz Euzebiusz Bas kochany. Zaliczył on zaledwie trzysta dwadzieścia jeden dni. Ciężka i gorzka to dla nas chwila, ale nie musimy zostawiać żony i uciekać z tej sali do Emila. Przecież wystarczy, że ktoś kichnie przy stoliku, a już jest okazja, by łyknąć po kielichu. Patrzę i widzę, że szklą się wasze oczy, ale to nie łza się toczy, to nie uśmiech ni wykręty, to przecież w waszych oczach znać procenty. Kiedy nasz Euzebiusz Bas był wśród nas, grał i łepał. Szły za nim na bale tłumy ludzi, chcąc się zabawić, taki facet był morowy. A na balu nie dał sobie popsuć szyki, popijając wygrywał swe rytmy w pop muzyki. Więc tańczyły wszystkie frele, jedne z furią, drugie umiały niewiele. Chłopcy też bawili się do rana, chociaż nogi słabe, a głowa zalana. Jakże tańcowali też mężowie, myśląc, żona się nie dowie. Za to czekające żony, by przywitać mężów czule, miały już przygotowane nudelkule. Świętej pamięci Bas miał też na swoim sumieniu niejeden wyskok, a najczęściej bywało to wtedy, gdy się nudził i stał w niedzielę na rynku, rozmyślał, mam iść do kościoła czy do Lucka, do szynku. W czasie swojego krótkiego przecież życia świętej pamięci Bas miał nie tylko hulaszcze i pijackie balangi, miał on również na swoim koncie wielkie zasługi, ilość to wesel, chrzcin i Abrahamów, balów i zabaw było wesołych, bo był na nich zakrapiany świętej pamięci Euzebiusz Bas. Skończył się szalony taniec. Z żalu mamy spuszczone głowy. Jakiś ten karnawał krótki, chcemy się bawić, jeszcze nie wypiliśmy wódki. Niech zostanie, przecież świętej pamięci Bas znów powstanie. Panie i panowie, to nie jest smutku nawał, za rok znów będzie karnawał. Z żalem popatrzmy jeszcze raz na naszego ukochanego Euzebiusza Basa, który za chwilę spocznie aż do zmartwychwstania. Dlatego też możemy wszyscy chórem odpowiedzieć wraz. Leży przed nami Bas ubogi, co Rozciągną struny, a wyciągną nogi.
Nie ma co rozpaczać, za rok zaś się będzie. Nie? Za rok zaś będzie.
Dzięki za zdjęcie.
No, będzie. Super.
Pachnejōm, kaj idziesz.